Ulica Mostnika zawsze miała pociąg do alkoholu. To tutaj, przy Lange Straße pięćdziesiąt dwa. Nathan Blau założył w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku fabrykę likierów, specjalizującą się zarówno w produkcji, jak i dystrybucji cięższych trunków, likierów, wódek smakowych i nalewek. Specjalnością fabryki była żołądkówka Ozon. Gdybym urodziła się sto lat temu, chętnie bym się tutaj zatrudniła. Wypłata na czas. Przed gwiazdką dostawaliśmy nawet kilka butelek likieru w prezencie. Pewna emerytura. No, mieliśmy wygrać wojnę. A z kolegami chodziliśmy po pracy na piwo Stern, które produkowano na rogu Kassuberstrasse i Hindenburgstrasse, obecny zbieg ulic Kaszubskiej i Kilińskiego. Papierosy kupowaliśmy obok naszej fabryki w sklepie Fritza Webera pod numerem pięćdziesiątym pierwszym. A raz w roku pozwalałam sobie na cygaro z fabryki cygar Sali Arona albo zakładów Simona. Były to jedne z ostatnich żydowskich fabryk działających w Słupsku w latach trzydziestych. Już nigdy tytoń nie smakował tak jak przed wojną. Jeden z moich znajomych, Otto Schroeder, robił mi wyrzuty, że pracuję w żydowskiej fabryce, choć sam był sprzedawcą w eleganckiej trafice Gustawa Jakobsona przy ulicy Neutorstrasse, dziś Nowobramskiej. Usiedliśmy raz przy butelce słodko-gorzkiej nalewki żołądkowej Ozon i tak długo rozmawialiśmy, dopóki Otto nie zmienił zdania. Gdyby takich wieczorów przy wódkach i likierach z żydowskiej fabryki Natana Blau było więcej, kto wie, może wciąż można by było kupić legendarną butelkę ozonu.
Póki wędrujesz przez świat, przez morza i lądy, powinien ci zawsze towarzyszyć ozon z nadbałtyckiej plaży.